Siema, dzisiaj jest piątek i postanowiłem dla Was zrobić serię, o której już w poprzednim odcinku tak jakby zacząłem ją, ale nie spodziewałem się, że to wyjdzie fajnie. Czyli ratujemy Waszego peceta, ponieważ w poprzednim odcinku zrobiliśmy dla jakiegoś chłopa kompika za 2000, który mu tam coś tam chciał pozmienić, nie pamiętam dokładnie co. No i miał tam budżet 2000 i swojego starego chciał zupgrade'ować. No i myślę, że to bardzo całkiem fajnie chłopowi wyszło. Myślę, że chłop będzie zadowolony i napisał do mnie w komentarzach ten oto gość, czy bym mu nie pomógł zrobić ze swoim kompem. Generalnie ma budżet około 1100 zł na modyfikację swojego kompa i ma tam m.in. i5 2400, GTX 750, 8 GB pamięci, dysk SSD HDD, zasilacz Chieftec 600 W. No sobie tak myślę, no w sumie spoko, mogę coś takiego zrobić. Jak zacząłem tak myśleć, to było ciężko, ale coś wymyśliłem, także sami zobaczcie co, a tym razem będzie intro. Także jak zacząłem robić tego kompa, to miałem taką rozkminę, co by tu zrobić, no bo kurczę, no jednak 1100 zł to nie jest dużo i trzeba coś tu wymyślić sensownego. Zacząłem na początku myśleć tak, ta 750 no jest słabą kartą, ale jeszcze daje radę. No na tej i5 2400 nadal się da grać. Nie wiedziałem, co tu za bardzo zainwestować. Jeśli byśmy chcieli kupić kartę graficzną w tym budżecie około 1100 zł, to zaś byłaby overkilla dla tej piątki. Jeśli byśmy zaś zmienili procesor na jakiś mocniejszy, no to dużo by nam to nie dało, ponieważ ta i5 już wykorzystuje w 100% tą kartę. Więc postanowiłem złożyć ten komputer praktycznie od nowa. Zostają nam tylko dyski, obudowa i zasilacz. Także lecimy. Procesor, płyta główna, jak i RAM przylecą od naszych przyjacielów z Chin, ponieważ wybieram jako procesor, będzie to Xeon E5 2020 V2 z procedurą Turbo Unlock, którą będziemy mogli zrobić. Tak, wiem, ostatnio zapomniałem, jak to się nazywa i powiedziałem, że się ten procesor podkręca. Nie da się go podkręcić, da się zrobić procedurę Turbo Unlock, czyli odblokować maksymalny zegar na wszystkich 6 rdzeniach, ponieważ ten procesor ma 6 rdzeni i 12 wątków, więc myślę, że będzie dawał radę. Będzie on obsadzony na płycie głównej od Huanchi, będzie to X99H9 i do tego będzie 2 razy 8 GB pamięci RAM z taktowaniem 2400 MHz. Podsyłam Wam tutaj jedną ofertę, że tam jest płyta, procesor i RAM jako jedna oferta i możecie to naraz kupić, to jest kwota około 550 zł. Generalnie tam jest więcej takich ofert i one są przecenione, więc chyba nie sprawdzam tych cen, więc jeśli możesz, to się pospiesz z kupnem tych podzespołów, bo może przecena zniknąć.
I ostatnią największą zmianą będzie tutaj karta graficzna, ponieważ tutaj miałem małą zagwozdkę, co Ci wybrać, ponieważ na Allegro, bo polecam kupować tylko z Allegro, może na OLX, jeśli macie pewną osobę lub się z nią spotkacie lub Wam sprzeda przez Allegro, możecie też wziąć jakąś kartę graficzną, albo możesz Ty. Ale miałem zagwozdkę. Dlaczego? Ponieważ jest dużo wysyp jakichś badziewnych kart typu GT 1030. No i zacząłem przeglądać tak Allegro. W kwocie od 400 do 500 zł, bo tyle nam zostało. Generalnie no nie ma za dużo opcji wyboru. Ja bym Ci polecał wybrać tak. Albo GTX 770, albo GTX 1050, 1050 Ti do 500 zł, nie więcej. Albo Radeona R9 380, 380X i 390. Znalazłem też ciekawą ofertę, która się kończy licytacja za 14 godzin, jak tu nagrywam. GTX 980 Ti za 500 zł. Pewnie cena podskoczy do 600 na licytacji, ale ta 980 ma taką wydajność jak GTX 1070. Zależy od tytułu, ale generalnie jest tak wydajna ta karta. I jeszcze jako kartę graficzną mógłbyś wybrać RX 460 lub 470 do kwoty 500 zł, ale one schodzą jak ciepłe bułeczki, więc no musisz się pospieszyć. I jeszcze są GTX 1063 gigowe, które są całkiem fajnie wydajne. Niestety ta mała ilość RAMu, bo tylko 3 GB. No ale w tej cenie na razie nie znajdziemy nic lepszego. Także tę kartę bym Ci proponował kupić i wtedy fajnie ten kompik będzie śmigał i nie będzie ani zbyt mocnego proca, ani zbyt mocnej karty graficznej. Wszystko będzie używane. I jeszcze jakbyś miał budżet, bo pisałeś tam chyba, że możesz coś tam dołożyć, to bym Ci polecał kupić chłodzenie. Generalnie z chłodzeniami trzeba tutaj uważać, ponieważ jeśli kupujemy używane czy nowe, to musimy popatrzeć na to, żeby chłodzenie obsługiwało podstawkę 20113, ponieważ no nie wszystkie małe chłodzenia to obsługują. Ten procesor nie produkuje dużo ciepła, no ale tu chodzi o to, żeby obsłużyć tą podstawkę 20113. Najtańszym takim, chyba <laughs> najlepszym chłodzeniem to w Silentium PC Fera 3. Od tych modeli w górę możecie kupywać i one będą Wam pasowały na podstawkę 20113, ale pamiętajcie, żebyście patrzyli na to, ponieważ no to jest chipset X99 i on tam ma inną podstawkę niż na przykład te wszystkie intelowskie czy AM4 od AMD. Także myślę, że to się podobało i no generalnie jeśli chodzi o karty graficzne, to dobrą reakcję, po prostu być spostrzegawczym na modele. I uważajcie, żebyście nie kupili po prostu wersji mining, czyli do kopania kryptowalut, ponieważ one nie mają wyjść na obraz. Także dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w niedzielę. Także dziękuję Wam za oglądanie, jeśli chcecie kolejną pomoc, to piszcie, ja Wam postaram się pomóc. Także myślę, że odcinek się spodobał, jest już wróciła jakość, bo mi telefon naprawiono. Także mam nadzieję, że się podoba. Także dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia, cześć.
Got a quick hand.